To co, ponoć zmienili trasę zawodów.
No niestety tak. Szkoda, bo e, ja jak, podobnie jak i większość, nastawiała się raczej na, na dystans około stu siedemdziesięciu kilometrów. Nic, siła wyższa, e, tak chcą organizatorzy, no my nic do gadania nie mamy.
Ale czemu skrócili, wiesz?
No, warunki pogodowe są niezbyt ciekawe, bo, bo nawet widać stąd, e, no, temperatura e, mocno poszła w dół i w samym Chamonix jest bardzo odczuwalny chłód, a, a tutaj około tysiąc osiemset metrów już widać śnieg, e, nawet na wysokości e, granicy lasu, czyli, czyli te w planach szczyty, które były dwa tysiące sześćset, no to myślę, żeby tam mogło bardzo, bardzo ciężko być i, i boją się po prostu o uczestników.
To co, zwycięstwo się oddala?
No, z tym zwycięstwem to trochę brawura, natomiast e, no, mocniej liczyłem na to, że, że jednak po tych stu kilometrach to dopiero zacznie się taka walka psychiczna i, i, i więcej szans tak jakby na dobre miejsce było raczej według mnie na, na dystansie tym stu siedemdziesięciu niż na stu, ponieważ no, znając siebie, a, a, a też startując w innych zawodach, no, widziałem, jak się ludzie sypali po stu, stu dwudziestu kilometrach, czy też po, po dłuższym czasie i, i patrząc na wyniki tak jakby tych rajdowców, z których się <laughs> trochę wywodzę, to, no to raczej mają większe szanse na lepsze miejsce. Czym dłużej i trudniej, tym lepiej.
To jaka teraz ta taktyka?
No taktyka trochę <laughs> została zmieniona, że no muszę troszeczkę szybciej na początku. Oczywiście te pierwsze dziesięć piętnaście kilometrów nie mają większego znaczenia. pięć minut w tą czy w tą, dlatego no, no nie pójdę bardzo szybko i do tego dwudziestego kilometra będę raczej starał się dobrze się rozgrzać, a, a później troszeczkę szybciej e, napierać, no w zasadzie aż do mety, tak? No bo sto kilometrów nie jest to bardzo dużo, chociaż no sześć tysięcy metrów powyżej podbiegów, no to no budzi respekt. Zobaczymy. Mam nadzieję, że, że, że będzie dobrze.
A sprzęt wybrałeś już? Tą kurtkę? Czy tą lżejszą, czy tą cieplejszą?
Cały czas się waham, jak tak patrzę z, właśnie z tego miejsca na, na najbliższy jakiś wierzchołek, no to jest biało. No i teraz pytanie jest, czy, czy ortalionik y, cieniutki, który przemaka, wystarczy, czy też brać no, cięższą kurtkę i, i nosić ewentualnie, tak? No bo założenie jej y, mocno napierając, no, utrudnia i troszeczkę odwadnia.
To co? Pakujesz się.
Tak jest, teraz zaczynam pakowanko. Myślę, że jeszcze chwila się zastanowię co i jak. Chyba wersja będzie e, lżejsza. Najwyżej trzeba będzie się mocniej ruszyć.
Regard, ils ont l'air, ils ont l'air prêts, chauds et bouillants. Les, les dames sont mélangées. On a eu des équipes hein, sur le salon, euh, des, des, des équipes sur le salon euh, tout au long de la journée. Ils passaient parce qu'on a eu.
Statistique, on l'attendait pas pendant le départ, mais là, puisque vous êtes
Ten, nine, eight, seven, six, quatre, trois, deux, un, go!